Dzień dobry, Joanna Miziołek, program Mówiąc Wprost.
I Dariusz Grzędziński.
A naszym gościem dzisiaj jest Michał Gramatyka, poseł Polski dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, witam bardzo miło.
No to zacznijmy od, myślę, że najważniejszego wydarzenia, które dopiero co za nami, czyli od tych wyborów we Włoszech. Giorgia Meloni będzie premierem. No i jak pan na to reaguje? No bo opozycja mówi, że faszyzm nadchodzi, skręt, Prawo i Sprawiedliwość bardzo się cieszy, że będzie miało takiego sojusznika w Unii Europejskiej. A co to oznacza w ogóle dla Unii Europejskiej i też dla Europy ten wybór braci Włochów, którzy wygrali wybory?
Pachnie to problemami, dlatego że będziemy mieli do czynienia z taką niezwykle egzotyczną koalicją, gdzie z jednej strony będzie pani premier Meloni, która przecież odwołuje się wprost do spuścizny Benito Mussoliniego i do tamtych czasów. Niektórzy nawet twierdzą, że jest kontynuatorką tamtych idei. Będzie Silvio Berlusconi, który no, chyba nie ma bardziej skompromitowanego polityka we Włoszech niż on i chyba tylko we Włoszech takie sytuacje są możliwe. No i jeszcze Matteo Salvini, prawda, fan i przyjaciel Putina. To, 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 to nie wygląda dobrze. W zasadzie jedyny plus tego, że będzie pierwsza kobieta na stanowisku premierki we Włoszech, to rzeczywiście epokowe wydarzenie. Natomiast już na samym starcie, przynajmniej podejście do polityki zagranicznej bardzo mocno różni wszystkich troje koalicjantów, dlatego że bracia Włosi są przecież proukraińscy i antywojenni, antyputinowscy. No a Silvio Berlusconi jeszcze chyba w ostatnim wywiadzie przed wyborami przekonywał, że przecież Putin chciał tylko zmienić rząd w Kijowie i o co w ogóle cała ta awantura.
No właśnie, padło tutaj wiele takich dość mocnych określeń przyszłej prawdopodobnie premier Giorgi Meloni. Ja przyznam, że czytałem w, w włoskich mediach. Nie mówię po, po włosku, więc korzystałem z takich tłumaczy internetowych, może one nie są wystarczająco dobre, ale z tych materiałów wyłania się taki obraz niekoniecznie faszystki, też postfaszystki. Przyszła pani premier, to chyba rocznik siedemdziesiąty siódmy, ona wstępując już do swojej pierwszej partii, była w takiej sytuacji, kiedy ta partia rzeczywiście postfaszystowska dawno od swoich korzeni się odcięła. Podobnie przypisywanie jej dzisiaj jakichś intencji rozbijania Europy, bo ona miała kontakty z Orbanem, ona rzeczywiście te kontakty z Orbanem miała, ale one stały jeszcze przed wybuchem pandemii w dwa tysiące dziewiętnastym roku. I tak patrząc na te reakcje u nas, na, na polskiej scenie i polskich komentatorów, miałem wrażenie, że, że nieco są przesadzone te, te najostrzejsze oceny pod, pod adresem przyszłej premier. Czy oby trochę nie przesadzacie jako, jako nasza opozycja, panie pośle?
O nią się akurat martwię najmniej w całej tej koalicji, dlatego że rzeczywiście tam nastąpiło dość wyraźne odcięcie się od tego, tego faszystowskiego dziedzictwa. Dużo bardziej akurat w jej wykonaniu bolą mnie tezy przeciwko społecznościom L G B T, takie tezy bardzo wykluczające, ta, takie, które no, w nowoczesnej Europie w zasadzie są, są nie do pomyślenia. Dużo bardziej się martwię o panów Salviniego i, i Berlusconiego, no bo, bo, bo to tak naprawdę jest sól tej koalicji. Ona nie jest centroprawicowa, jak tam niektórzy mówią, ona jest skrajnie prawicowa. No i to naprawdę może być, może być problem. To pachnie kłopotami dla całej Europy.
No ale żaden z nich nie będzie premierem. Premierem będzie Giorgia Meloni.
<laughs> No tak, ale funkcjonowanie w koalicji wymaga tego, żeby, żeby jak gdyby współistnieć.
Pewnego konsensusu, oczywiście.
Współistnieć. Salvini przecież dał się poznać. Jedną z pierwszych jego decyzji było zablokowanie możliwości wejścia do, do portu statku z uchodźcami. Nie wiem, czy Państwo pamiętają podczas wtedy, kiedy ostatni raz sprawował rządy we Włoszech. No ale z drugiej strony no, nie przesądzałbym, że to jest jakiś związek, który będzie się charakteryzował dużą stałością. Włochy mają dużą tendencję do, do wymiany rządów, tam kilkadziesiąt rządów się zmieniło w ciągu ostatnich tam dwudziestu trzydziestu lat. No więc zobaczymy. No, wszystko przyniosą pierwsze decyzje tego rządu, wszystko, wszystkiego się dowiemy, jak poznamy skład tego rządu przede wszystkim.
Około siedemdziesięciu gabinetów od czasów drugiej wojny, więc tam trudno mówić rzeczywiście jakiejkolwiek stabilności.
Ja nie...
Tak, tak.
Stabiliza- tak, stabilizacja. Natomiast,
Co, co rok prorok, jak to pisał poeta.
natomiast ja nie chcę bronić Berlusconiego, Silvio Berlusconiego, no ale z jednej strony to T V P Info tak z lubością podaje tą, to taki nagrany filmik, gdzie Donald Tusk go chwali, bo on jest przecież członkiem E P P, a z drugiej strony ja widziałam wczoraj nagranie w Polsat News, zdaje się, Michała Kamińskiego, który również bronił Berlusconiego, który powiedział, że on taką ożywczą krew, kiedy był europosłem, wnosił do Unii Europejskiej, więc chyba nie do końca powiedziałabym opozycja jest tego zdania w stosunku do Silvio Berlusconiego.
Ja pamiętam imprezy suto zakrapiane alkoholem i bardzo, bardzo, bardzo mocno seksualne, o których pisała prasa, słynne Bunga Bunga.
Ja nie pamiętam, nie byłam. Pan...
Pamiętam, jak fotografował się z Putinem, jak nazywał się jego przyjacielem. Pamiętam, że zdaje się był skazany za przestępstwa przecież we Włoszech. Pewnie swoje kary już odbył, ale no, zastanówmy się, czy taka persona na przykład w polskiej polityce miałaby jakiekolwiek szanse. Wyobraźmy sobie, nie wiem, jakiegoś ministra, który słynie z tego, że uczestniczył w imprezach z bardzo, bardzo młodymi dziewczętami, że opowiadał o bunga bunga, że ma zdjęcia z Putinem. No, Nie do, nie do pomyślenia.
No i tutaj doszliśmy do takiego punktu, w którym nie zgadza się pan z częścią polskiej opozycji. No, odszedł pan z Platformy do partii Szymona Hołowni i stąd też moje pytanie, jak pan sobie w ogóle wyobraża budowanie tego wspólnego bloku? Czy jest na to jakaś nadzieja, szansa? No było to spotkanie w sprawie NATO, w sprawach międzynarodowych, mają być następne, ale czy widzi pan taki blok Szymona Hołowni razem z Donaldem Tuskiem, z Platformą Obywatelską?
No, liczę przede wszystkim na to, że wygramy wybory parlamentarne. Po zwycięstwie w wyborach parlamentarnych będziemy musieli stworzyć koalicję i to jest jakby coś, do czego przygotowujemy się już. Polska dwa tysiące pięćdziesiąt już dziś pracuje nad tym, co po tych wyborach będzie najważniejsze, czyli nad poniedziałkiem powyborczym, bo wtedy okaże się, w jakich konfiguracjach będziemy rządzić, wtedy okaże się, które ze swoich programów będziemy mogli realizować. My jesteśmy jedynym ugrupowaniem na scenie politycznej, które co kilka miesięcy prezentuje kolejny moduł programowy. Tych modułów w tym momencie mamy zaprezentowanych już sześć. One dotyczą najistotniejszych w zasadzie spraw dla naszego państwa, kwestii praworządnościowych, relacji państwo-kościół, kwestii zdrowotnych, kwestii oświatowych. Bardzo jesteśmy dumni z naszego programu. Teraz pracujemy nad programem dla rolnictwa, pracujemy również nad programem dla polskiej nauki. To nas wyróżnia na tej scenie politycznej. Ja jestem, mam duży spokój w sobie, że po wygraniu wyborów uda się nam w odpowiedni sposób porozumieć.
Personalia, panie pośle, bo programy są ważne, ale w polityce personalia też odgrywają pewną rolę, powiedziałbym nawet znaczącą. Na tym spotkaniu wspomnianym już w sprawie NATO usiedli obok siebie wszyscy liderzy partii opozycyjnych poza Konfederacją. Kilka dni później wyraźnie od tego, co tam się wydarzyło, odcięli się i Donald Tusk, i Włodzimierz Czarzasty. Mam tutaj na myśli obecność Jarosława Gowina, a punkt widzenia Polski dwa tysiące pięćdziesiąt na porozumienie i obecność porozumienia w ewentualnej przyszłej koalicji.
dwa tysiące pięćdziesiąt. Mamy taką, mamy taki, taki wewnętrzny compliance, że jak ktoś się przejęzyczy i powie dwadzieścia pięćdziesiąt, to, to tyle wpłaca na partię, więc ja podam po programie numer konta.
Przepraszam. To poprawiamy. Dobrze.
Nie korzystamy z budżetu państwa, więc będzie to duże, du, du, duże wsparcie dla nas. My też bardzo jasno powiedzieliśmy, co sądzimy o obecności Jarosława Gowina wśród tych opozycyjnych liderów. Szymon Hołownia bardzo wyraźnie powiedział, że on nie wyobraża sobie współpracy z Jarosławem Gowinem. No, on go szanuje oczywiście jako człowieka, nawet siedział obok niego na tym spotkaniu liderów, ale że no, wspólna droga polityczna to, to, to raczej nie jest to, co, co, co by planował.
No to skoro to nie jest wspólna droga, to czy jest to wspólna droga też chociażby z Donaldem Tuskiem? Bo mówi pan o tych wyborach, że po wyborach będziecie musieli się zastanowić, jak rządzić, no ale czy iść razem? Czy to nie jest jednak wtedy wyborcza klęska Polski dwa tysiące pięćdziesiąt? Dlatego, że no, nie wystartowalibyście państwo osobno, tylko z politykami Platformy razem na liście.
No ale nie wiem, bo taki zakon wspólnej listy od czasu do czasu podnosi głowę i przekonuje wszystkich i na każdym, na każdym polu dyskusji, że najlepsze, co może spotkać polską opozycję, to jest wspólna lista wystawiona do wyborów. Ja jestem innego zdania. Ja uważam, że wspólna lista jest przepisem na piękną, bohaterską klęskę zjednoczonej opozycji. Uważam, że ludziom należy dać wybór pomiędzy takimi tezami programowymi, a innymi tezami. Uważam, że należy po prostu zaufać temu, że w proporcjonalnym systemie wyborczym dużo lepiej będzie, jeżeli wystartujemy z własnymi przekazami w jakichś tam, nie wiem, blokach, bo pewnie do powstania tych bloków dojdzie, to z czysto strategicznych względów. Sondaże zresztą pokazują dużo, do, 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 dość precyzyjnie ostatnio, że wspólna lista opozycji daje opozycji mniej mandatów niż wariant startu w, w, w kilku blokach, więc to też warto mieć gdzieś z tyłu głowy. Po wyborach to, to będzie jakby inny świat. Po wyborach ta współpraca na pewno zostanie nawiązana. Przed wyborami liderzy przecież też w pewien sposób współpracują. Oni się spotykają, oni rozmawiają, występują na wspólnych konferencjach. No natomiast raczej nie wyobrażam sobie wspólnego startu z jednej listy opozycyjnych polityczek i polityków.
Mówi pan o własnym przekazie, panie pośle, w weekend dosyć ważne wydarzenie, może nie aż tak ważne z całym szacunkiem jak wybory we Włoszech, ale również istotny wspólny kongres partii Polska dwa tysiące pięćdziesiąt i grupy Renew Europe. I tam dwa takie najważniejsze postulaty, przynajmniej moim zdaniem, wygłoszone przez Szymona Hołownię, to jest pensja dla Polaka taka sama jak dla Niemca, a dwa, euro w Polsce. Nie ma w Polsce żadnego innego ugrupowania w tej chwili na naszej scenie politycznej, które wyszłoby z takim postulatem. Jak to pogodzić z innymi e, propozycjami partii opozycyjnych?
Pensja taka sama jak dla Niemca to jest tylko początek, dlatego że jakby posłuchać dalej, co mówił nasz lider, to mówił, że za, za dziesięć lat powinniśmy zarabiać tyle, co Szwedzi.
Jeszcze więcej.
I to jest cel, do którego warto dążyć. No i to jest chyba jakby normalne, zrozumiałe, że te różnice ekonomiczne pomiędzy różnymi krajami Unii Europejskiej powinny się zacierać, że na ścieżce rozwoju tych państw powinny wzrastać również uposażenia, pensje, po to, żeby wszystkim nam żyło się lepiej. Dzisiaj Polacy pracują dużo dłużej niż na przykład Niemcy czy Duńczycy, a zarabiają dużo mniej.
Na, na drodze wzrostu ekonomicznego mam nadzieję, że tę sytuację, te, ten, ten komfort życia, ten poziom życia uda się wyrównać. I to rzeczywiście jest nasz cel. No a euro, w referendum akcesyjnym zobowiązaliśmy się do integracji europejskiej, a wspólna waluta jest jednym z elementów tej integracji. Ona w wielu sytuacjach jest korzystna, od choćby zważywszy na inflację, która dzisiaj w strefie euro jest dużo niższa niż w Polsce, choćby na koszty kredytów hipotecznych, które również w strefie euro są dużo niższe niż w Polsce. Więc euro, przyjęcie wspólnej waluty będzie w Polsce korzystne nie tylko dlatego, że pan prezes Glapiński przestanie, przestanie mieć wpływ na, na bank centralny i, i na kondycję naszego pieniądza, ale też z różnych innych względów.
A, a jak do tego przekonać Polaków? Jak do tego przekonać Polaków, największych euroentuzjastów całej Unii Europejskiej, którzy jednak pytani o wprowadzenie euro mówią zdecydowanie nie.
Boją się drożyzny.
A wystarczy mówić im prawdę. Wystarczy mówić im prawdę. No to, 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 to nie jest prawda, że euro równa się drożyzna. To są jakieś kody, które jeszcze w latach dwa tysiące piątym dwa tysiące siódmym PiS opowiadał. Wtedy Słowacja, zdaje się, przyjmowała euro i wtedy straszono, że, że tam, gdzie pojawia się euro, tam wszystkie ceny wzrastają i, i, i tak dalej. Nic podobnego. No, jeżeli przejedziemy, nie wiem, z Polski do, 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 do strefy euro, to wydatki nie, nie bolą nas, nie ma jakichś dużych różnic, różnic w cenach, więc no, po prostu wystarczy mówić, jak, jak jest, jak to, jak to wygląda. Jest zresztą w Polsce bardzo dużo osób, które są zwolennikami wspólnej waluty. To nie chodzi o to, żeby ją przyjmować teraz, zaraz, natychmiast, tym bardziej, że polska gospodarka nie spełnia kryteriów dla przyjęcia wspólnego pieniądza. O tym też należy pamiętać, że jeszcze dużo wody upłynie w Wiśle, Odra się zdąży zrewitalizować, zanim polska gospodarka zacznie spełniać kryteria do przyjęcia euro. Bo to teraz powinno być naszym celem.
Naszym celem jest też przetrwanie projektu Zima, jak to napisał Tygodnik do Rzeczy. No, tam sugerując w środku, że Mateusz Morawiecki będzie odwołany po tym projekcie Zima. Jak pana zdaniem Polska poradzi sobie w trakcie tego kryzysu energetycznego? Czy poradzimy sobie? Będzie ciepło, będzie energia, będzie węgiel?
Są dwie składowe, które będą o tym decydować. Pierwsza z nich to jest, jaka ta zima będzie. Czy ta zima będzie zimna, to znaczy, czy będzie duży mróz tej zimy, czy też nie. I to jest składowa, na którą nie mamy wpływu. I druga, drugi warunek to jest kwestia taka, czy Rosja zakręci kurek Europie. Rosja cały czas grozi, że zakręci kurek Europie, kurek z gazem oczywiście, ale póki co tego nie robi. Większość gazu spalanego w Polsce to jest gaz rosyjski, który kupujemy przez Niemcy. Gdyby doszło do takiej sytuacji, że Niemcy przestaną kupować gaz do Rosji, ten gaz przestanie do Polski płynąć tak zwanymi punktami rewersowymi, no to wtedy naprawdę będziemy mieli poważny problem. Ten problem prawdopodobnie nie dotknie gospodarstw domowych, ale za to dotknie przemysłu, a to z kolei przełoży się na wzrost cen, na, na spadek P K B.
Czyli na gospodarstwa domowe.
No, czyli, czyli finalnie na, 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 na gospodarstwa domowe. Jeżeli chodzi o kwestię węgla, no to również mamy duży problem ze sprowadzeniem węgla, dlatego że przez kilka ostatnich lat PiS uzależnił Polskę od importu węgla z Rosji. Sprowadzaliśmy rocznie jedenaście, czasem dwanaście milionów ton. Nie da się w krótkim czasie przestawić takiej logistyki, takiego sprowadzenia węgla na, na importowanie go z innych kierunków. Tutaj wierzę jakby w możliwości organizacyjne rządu, ale też pierwsze informacje są dość niepomyślne. Pokazywany jest miał, który do Polski przypływa, ten węgiel jest niskojakościowy, PiS zresztą ustawowo skasował normy jakości węgla, który można spalać w piecach. To też jest w pewien sposób przygotowanie do tego kryzysu. Nie jest przypadkowa wypowiedź Jarosława Kaczyńskiego, że teraz będzie można wszystkim palić, byle oponami nie palić. To też przygotowuje ludzi właśnie na, na problemy z, z opałem. Miejmy nadzieję, że ta zima nie będzie zimna, że jakby w dobie globalnego ocieplenia ta zima też będzie w miarę łagodna. No i miejmy nadzieję, że będziemy mieli skąd sprowadzać gaz. Jeżeli te dwa warunki będą spełnione, to jakoś powinniśmy przetrwać. No i oczywiście powinniśmy oszczędzać. Powinniśmy oszczędzać już od wielu miesięcy, tak jak to robią Niemcy, tak jak to robią Francuzi. Powinniśmy już na szczeblu europejskim rozmawiać o imporcie energii, o wzajemnym pomaganiu sobie, bo to jest dzisiaj naszą siłą, że jesteśmy Unią Europejską i w ramach tej Unii możemy wypracowywać mechanizmy, które złagodzą nam ten kryzys.
Czyli siedemnaście stopni w mieszkaniu.
To jeszcze
Ja nie wytrzymam.
siedemnaście stopni w mieszkaniu to, to jest takie, to jest takie hasło, ono jest bardzo, bardzo ryzykowne, bo, bo to tak naprawdę nie o to chodzi.
<laughs>
Ale oświetlenie dekoracyjne budynków, oświetlenie dróg, nie wiem, jakieś, jakieś, no Niemcy obniżali, w Polsce, polski rząd się śmiał z tego, że, że Niemcy obniżali temperaturę w basenach i to śmiali się na, na, na mównicy sejmowej. Albo widziałem panią ministrę, która z mównicy sejmowej mówiła, że ha, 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 bo Niemcy zachęcają obywatelki i obywateli do tego, żeby myli ręce w chłodniejszej wodzie. No a to wszystko są elementy właśnie oszczędzania. Im więcej tej energii zaoszczędzimy, tym więcej jej potem będzie na czasy kryzysu. To jest tak naturalne, jak kwestia podchodzenia do domowego budżetu w, w dobie kryzysu. Też trzeba oszczędzać po prostu.
siedemnaście stopni w mieszkaniach to nie jest absolutnie temperatura, którą należałoby rekomendować. Ja jestem żywym przykładem tego, że to nie, nie służy zdrowiu. Panie pośle, wspominał pan o...
Ale minister Soboń na przykład mówi, że on jest zimny wychów i jemu siedemnaście stopni w mieszkaniach nie przeszkadza. Słyszałem go wczoraj w jednym z wywiadów radiowych, więc na pewno.
Zimnolubny jest pan minister. Nie możemy rozciągać własnych doświadczeń na, na ogół, prawda? Mówi pan o zapowiedziach Jarosława Kaczyńskiego. Jarosław Kaczyński ostatnio mówił o takiej konieczności wprowadzenia nowego systemu liczenia wyborów. Mówił też o prawdopodobnych, czy prawdopodobnych, o obawie przed pewnymi fałszerstwami wyborczymi. W tym samym tonie wypowiada się też Donald Tusk. Obaj panowie mówią o tym, że będą tworzyli jakieś ruchy kontroli wyborów własne. Mam pytanie, czy w ramach Polski dwa tysiące pięćdziesiąt coś podobnego też się odbywa, no bo jesteście jednak ruchem opartym w dużej mierze na wolontariacie, wolontariuszach, prawda? I, i czy też przygotowujecie się do ewentualnego odparcia fałszerstw, które mogłyby się wydarzyć zdaniem liderów partyjnych?
No tak, to, co mówi Jarosław Kaczyński, jest tak naprawdę naśladowaniem wspólnej inicjatywy Komitetu Obrony Demokracji, Polityczek i Polityków Platformy Nowoczesnej, Polski dwa tysiące pięćdziesiąt również, bo my przecież w tym uczestniczymy. To się nazywa Obywatelski Ruch Kontroli Wyborów i ten ruch sprawdził się już podczas wyborów w Rudzie Śląskiej. To były lokalne wybory, ale proszę zwrócić uwagę, że te wybory były raportowane dwoma strumieniami. Jednym z nich była Państwowa Komisja Wyborcza, a drugim z nich właśnie były strony tego ruchu kontroli wyborów, więc to na pewno będzie się działo. Dobrze, jeżeli ktoś będzie pilnował, wykorzystując do tego legalnie dopuszczalne metody, prawnie dopuszczalne metody, umieszczanie w komisjach mężów zaufania, uczestniczenie ludzi jak gdyby wskazanych przez organizacje partyjne w komisjach wyborczych. To wszystko jest właśnie po to, żeby wybory przebiegały bez zakłóceń. Czego chce, do czego chce doprowadzić Jarosław Kaczyński, nie mam zielonego pojęcia, nie wiem. On zresztą też tego precyzyjnie nie mówi.